Hej, siema dwa wszystkie z tej strony, już witajcie w kolejnym gameplayu z Crysis 3. I jak w ostatnim odcinku sobie... W ostatnim odcinku pokonaliśmy tego jebacza. I teraz tu jesteśmy dalej tu tam gdzie przedtem. A, dobra, spoko. A, dobra. O. No nie, nie. No nie mówcie, że jeszcze raz. Dobra, tego jak dobra wrzucę. Dobra, <laughs> ludziska, to nie było takie trudne, jak myślałem. To była taka broń, co można ją tak, można go załatwić tak szybko. Dobra, no to więc idziemy dalej. Nie ma co się obijać.
Prorok, sieć komunikacyjna jest już prawie sprawna, ale nasi dowódcy polowi zgłaszają wszędzie obecność przytomnych sepitów.
Nie ma co się obijać bawełnę. Idziemy dalej. Może dzisiaj, nie, może nie w tym, ale...
Nie przedarli się jeszcze przez obronę kopuły, ale... O Boże, eliminują wszystko, co przypomina ludzi. Muszę odnaleźć Rasza. Nie jestem przygotowana na coś takiego.
O, tam jest kolejny.
Prorok, uważaj. W pobliżu znajduje się unieruchomiony pulsar. Możliwe, że zacznie działać przez tę całą aktywność sepitów. Może lepiej trzymaj się od niego z daleka.
Może, ale jeśli ma źródło energii, to może udałoby mi się je wykorzystać.
Kurde, no to, no... Ciekawie to tutaj nie jest. W tym może, albo w następnym odcinku damy, przejdziemy. Schowałeś się, co? No nie na długo. No tak to się bawić? Tak? Chcesz? Frajer. No frajerze, giń!
Dobra, zajebiście. Padł. Tutaj jeszcze jeden się kręcił. Zaraz sobie włączymy, nie wiem jak to się nazywa. Co to jest? Aha, to można szyfrować, zapomniałem. I co to jest? Co to jest? Poziom... Cytadela. Tu są jakieś amunicja, to tam na pewno się udamy. Albo w sumie tutaj mamy wszystko. Aha, tu jeszcze zmienimy to i dobrze. Tym. Aha. Dobra, no to kurde, nie. Nie, no ja tutaj nie wiem jak od czego tu zacząć. Tak prawdę mówiąc. WTF. Co to jest? Aha. Nie, tak ja nie chcę. Ja chcę... No come on, no. Ja chcę to. Tam jest ich aż 5, a tam jeszcze tam kogoś. A ten właśnie, ten typ, gdzie tu się kręcił. Dobra, never mind. Przemkniemy się tutaj jakoś. Bo nie chce mi się zbytnio z nimi walczyć, powiem wam szczerze. Może się nie chcę, ale nie chcę z nimi walczyć. I długo ich się klepie po prostu, no. Są... Aha. Co to jest w ogóle? Podłącz się do pulsara Cypitron. Okej, podłączę się. Łoż kurde, co to jest? Jak to ma się podłączyć? A pewnie tak. Ja. Dobra. I bum. I... O, o. O. Zjebałem. Dobra. Już chciałem dalej to teraz chciałem już zjebać, bo mi się nie udało. I... O. O. Udało mi się. Wow, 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 wow. Je. Łoż. Ja bym chciał z nim walczyć. Giń, szmato. Zginął. Jezu, jak się to baguje, czy... On ginie. Wow, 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 wow. Ale to tylko taki jeden.
Odsuń się, odsuń się, odsuń się. Giniesz. Giniesz. No i cały magazynek prawie, ale zginął. Z czym? Dobra, chyba nie mam innego wyjścia, tylko z nimi walczyć. Niech mnie tutaj nie dosięgnie, dosięgnął. Dawaj. Come on. Giniesz, giniesz, giniesz. Dobra. My się wrócimy po tamtą ammo. Ale dobra, dobra akcja była z tym dużym. <laughs> Dobra, dobra. Co to jest? Specjalna. Dobra. O, coś mi ugryzło w rękę. Pewnie to był komar. Dobra, pancerz odpalimy. Teraz niewidzialność. Wow, wow, wow. Ładuj, ładuj, ładuj. Ja pierdolę. Ginij, szmatławcu. O, o. Aż mi ta ręka. Kurde, głupi komar mnie ugryzł. Jezu. Dobra. Giniesz teraz. O, padłeś. Z wielkimi oporami, ale padł. Czy tutaj coś jest? Jest, dobra. To mnie cieszy. Jeszcze został jeden. Oż, kurde, no. Dobra, ale to jest jeden tylko, no. No to był trochę twój głupi błąd. Ej, dobra, najlepiej od tyłu, tak? One głupieją mi. Dobra, mamy coś tu jeszcze? Nie, dobra, więc możemy iść do skórowni. Dobra, to są małe pomieszczenia, więc tych dużych nie będzie. Chyba już się zgubiłem. Nie, chyba dobrze idę. To jest jakaś mała broń. O, co mogę chwycić? A.
O, ale się rozsypał. Osiągnięto punkt kontrolny. O. Tymi granatami? Chwyć. Kuchenką. Zupełnie szczały. Szczały, ale oni fajne, fajne, fajne. O. Co to jest? No co to jest? Ty suko mała. Co to? Dobra, zobaczmy. Są te piechur. Aha, dobra, to są już te sepidy zwykłe. Dobra. O, o. O. One są na razuku chyba. Tak, owszem. Są na razuku. Taki pomysł, żeby te strzały pozbierać. O, jak tutaj puścić? Tak.
Prorok, musisz opuścić most, żeby móc wejść na kładkę. Jak ci się uda, ściągnę windę na dół.
Padacie. Akurat właśnie ten karabin mnie to kuchci. Jeszcze mam. O. Oż ty! Ja coś czułem za mną idzie, ale tak. Tak, człowiek. Wow. Gdzie to jest? Jak to tylko nie zabiło? Jak? Jak? Ich tu jest więcej. Ten granat, no, co mnie pozbawia mocy. Strzały, strzały, tu jest, tu jest strzałek, tu jest. Co tam jeszcze, kogo tam jest znaczyło? To na pewno. O, i też strzały, o. Dobra, idę go zniszczyć. Zniszczę cię. Jak to nie? Teraz giniesz. Chyba. Zobaczmy. Tam jeszcze są nic, ale...
Dobra. A. Nie, nie tak. Dobra. Dobra, tam są. Wow. Są strzały, są strzały. Są strzały, są strzały.
Panel znajduje się na drugiej stronie wieży, po stronie mostu.
Dobra, idę, idę. Goddammit. Goddamn, ale tu, ale fajnie, fajnie. Nocą to wygląda super. Taki. Dobra, jesteśmy. Dobra, zobaczmy. Dobra, użyj.
Dobra, ściągam windę na dół. To trochę potrwa.
Po dwa. Czyli mam się bronić. Chyba. Dobra, chodź. A nie, tutaj już, tutaj byłem, ich pozabijałem. Aha. Dobra. No to, aha, teraz przyjdą. A nie, już jest. A, jednak pomyłka.
Zawsze będę musiał za ciebie walczyć?
<laughs> Ha, śmieszny jesteś.
Słuchaj, nie ma dnia, żebym nie chciał się z tobą zamienić. Nawet z tymi Bóg wie jakimi sprzętowo-mięsnymi sepickimi mutacjami, co ci pompują szambo pod skórą. I tak bym chciał.
Chodź.
Szambo. Szambo mi pompują pod skórą. Czajcie to. Szambo pod skórą. I pompują. Och, trochę wysoko jest. Cóż, nie powiem. Dobra, przesuń się, bo ty jesteś słaby. <laughs> Sien narobiło tu. To jakieś statki obcych. Żeby chwycić. Gdzie teraz tu chyba? Pompują. U, wizja. Brano coś. Nie wiem, gdzie mam iść. A tutaj mam iść. No przesuń się, bo jesteś słaby. Ja tu jestem prorok, tak? Ja jestem tu prorokiem, nie? Ja tu mam kombinezon do nurkowania, tak?
Tu mam zaznaczone w ogóle, gdzie mam iść, ale nie wiem, gdzie mam iść. Tu na pewno. Tu. Coś mam zrobić? Nie. Tutaj mam coś zrobić. O! Ulepszenie do nanokombinezonu. Powiem szczerze, że mi się w tym nie chce bawić. No mam tu dwa. Przepraszam bardzo was. Dobra, już jestem. Nie wiem, co to jest. Dobra, <laughs> nie chcę się z tym bawić. A, dobra. Aha. Co to? Jak? Jebnąć? A. Oż kurde, co to jest? Uuu, czy to jest nanokombinezon? What? Zdepczemy mu głowę.
O wy zwyrodniałe korporacyjne gnoje! Zapłacicie za to! Gdzie kurwa jesteście?
Ten już dostał szał. Jebnął tym. Co on w piłkę gra? O Jezu, jak mu... Jak... Uuu, kurwa.
Psychol. Jakbym dorwał tę korpo kurwę, co to zrobiła, zajebałbym gołymi rękami.
Korpo kurwę. Dobra, no cóż, ale...
Chodź.
Nie ma co się użalać. I tak czy siak chyba ich zabijemy, chyba. O.
Zaczyna się. Claire, otwórz drzwi.
Poczekaj.
Nie będę kurwa czekał. Tu nikogo nie ma. Czy to jest ta maszynka do zdejmowania kombinezonu?
W porządku?
Ta.
Jesteś?
Ta. Powiedzmy. Kalibrowanie czujników. Małe umrze. Kompensacja? Jesteśmy.
Zamknięte.
Klapnij, stary.
Co mi chcecie zrobić? No nie chcecie mi kombinezonu zdjąć.
Musimy być pewni, co robimy. Odblokowanie skafandra spowoduje zerwanie plomb i przekierowanie nanitów. Jeśli ma już w sobie technologię sepidów, nie wiadomo, czym się stanie.
Ej, zostawcie mnie w spokoju.
Dasz sobie radę, prawda, szefie?
Dawaj.
Wchodzę do systemów odzyskiwania pamięci.
Filtrowanie.
Chuje, co wy mi robicie? Wow.
Istniało pewne ryzyko. Spowodowaliśmy poważne zmiany w twoim organizmie. Ale żeby pokonać tak zaawansowanego technologicznie wroga, nie mieliśmy wyboru. Zablokowaliśmy receptory dopaminy. Twój umysł będzie chroniony. Zostalibyście zasymilowani przez zbiorową świadomość.
Dobra, wyciągamy go. Blokery dopaminy zdjęte. Wykrywam drastyczne zmiany neurologiczne. Powinien nawiązać czyste połączenie z sepidami.
Mhm.
Co to?
Michael, nie rób tego. Nie.
Czemu nie?
To nie pomoże. Podskórną. Skafander zostanie całkowicie usunięty. Pacjent 8A. Sierżant Michael Sykes. Sprawność jest nadal bliska optymalnej, ale można się spodziewać szybkiego pogorszenia.
Ty. To ty mi to zrobiłaś.
Michael, proszę posłuchaj. To przecież dzięki tobie. To znaczy walczę z Cel z twojego powodu, dlatego że...
To dlatego ci zależało. Czy tylko udawałaś, że ci zależy przez to? Przez zasrane poczucie winy?
O.
Nie miałam wyboru, Michael! Program Cel. Mieliśmy długi, wiesz jak to działa. Zmusili mnie. Musiałam ich skrzywdzić. Codziennie słuchałam ich krzyków. Każdego dnia, dzień po dniu. Wiem, co zrobiłam. Jezu, naprawdę wiem. Będę nosić to brzemię do końca życia. Każdego dnia, aż do śmierci. Michael!
Myślisz, że wyrzuty sumienia to naprawią? Jeśli tak kurwa tego żałujesz, Claire, czemu dowiadujesz się tego w ten sposób? Czemu po prostu mi nie powiedziałaś, ty fałszywa?
Psychol, posłuchaj mnie! Wiesz, jak to jest. I wiesz, że nie miała wyboru. Zrobiła, co musiała.
Nie miała wyboru. Robiła, co jej kazali, tylko wykonywała rozkazy. Kogo ci to kurwa przypomina, prorok? Jedno ci powiem, miała co do ciebie rację. Równie dobrze mógłbyś być jebaną maszyną, bo istoty ludzkiej to ty już nie przypominasz. To znaczy, nigdy ci to dobrze nie wychodziło, ale Jezu Chryste, weź spójrz w lustro. Czyją teraz twarz nosisz pod tym hełmem, prorok? Ty jeszcze w ogóle masz twarz?
Wszyscy musieliśmy coś poświęcić.
Miałeś wybór, stary. Zawsze jest jakiś wybór.
Powiedziałem ci wszystko.
Pamiętasz to? Ci wszyscy ludzie, którzy zginęli pod twoim dowództwem, gdy ty wykonywałeś rozkazy, bo ty nie miałeś wyboru. Jesteś jak ona.
Psychol, jak...
Zapomnij. Weź sobie swój skafander i idź się bawić w tę swoją gierkę. Jak zawsze.
No to się trochę pokomplikowały sprawy.
Michael! Czekaj.
Nie, Claire. Ma rację. Zostaw go.
No. Trochę się nieprzyjemnie zrobiło pomiędzy tym trio. No cóż, no ale to chyba było na tyle w tym odcinku takie... No, nie, dobra.
O Boże.
Dobra, tutaj jeszcze to i...
Właśnie dostaliśmy info o czerwonej supernowej. Słuchaj uważnie. Archanioł jest kluczową platformą regulacyjną w nowej sieci energetycznej Cel. Ale to nie wszystko. Gigantyczne zasoby energii systemu mogą zostać rozładowane w postaci obszarowej broni energetycznej, zapewniając pewne zniszczenie wrogich celów i wyludnienie się całych obszarów miejskich.
Polska.
Są procedury umożliwiające zastosowanie Archanioła w wielu innych sytuacjach. Gdy pojawia się zagrożenie trzecim etapem Sepidów, Archanioł uruchamia swój najbardziej agresywny protokół – czerwoną supernową. O Boże. Oni rozwalą cały Nowy Jork. Totalna zagłada z orbity.
Oż kurwa. Dobra, zobaczmy, co my tu mamy dalej. Czerwona supernowa.
Dlaczego cel ciągle musi mi robić w poprzek?
Muszę wyprowadzić wszystkich poza obwód.
Marnujesz tylko czas.
Muszę ocalić jak najwięcej ludzi.
Nie, to nie ma znaczenia. Nie skończy się jak w Lincze. Archanioł posiada gigantyczny magazyn energii. Jeśli przekażą całą tę energię z powrotem Sepidowi Alfa, to wywali w ziemi gigantyczną dziurę. Nie będzie już ziemi.
O.
To co możemy zrobić?
Podłączyć się do neuroprzekaźnika Sepidów. Jak im zajrzę do głowy, to może uda mi się znowu ich uśpić. Odwrócić przebudzenie. Bez zagrożenia ze strony Sepidów cel odwoła Archanioła.
Chcesz się połączyć z Sepidami?
Prorok, ty ledwo wytrzymałeś nawet wtedy, kiedy twój łeb miał ochronę. Teraz zabezpieczenia są zdjęte, a to oznacza, że nanity w twoim nanokombinezonie są wolne. To znaczy, że mogą się przekształcić w co chcą. Mogą przyjąć dowolną postać. Możesz stać się Sepidem.
Jestem skłonny zaryzykować.
Dobra. No to jak jesteś takim kozakiem, to spotkamy się w następnym odcinku Crysis 3. Z wami był Janusz. Nie zapomnijcie subskrybować, lajkować i trzymajcie się. Bye bye.